W ramach cyklu Znani i Nieznani Stalowowolanie dziś legenda miasta. Ksiądz prałat Jan Kozioł, przez ponad 30 lat proboszcz parafii świętego Floriana, honorowy obywatel miasta i honorowy kibic Stali. Ciepło i serdecznie wita nas w swojej parafii. Już przy pierwszym spotkaniu widać, jak dobry, otwarty i radosny to człowiek. W Stalowej Woli żyje już prawie 50 lat i czuje się tu znakomicie.
Dla mnie Stalowa Wola jest bardzo ważną placówką. Miałem 7 placówek, ale tutaj do Stalowej Woli ksiądz biskup Tokarczuk mnie przysłał jako katechetę wikariusza w 1973 roku. A więc niecałe, nie za długo, 50 lat będzie, jak tutaj przebywam. No, najdłużej tu jestem, więc kochane miasto, cieszę się z każdego osiągnięcia w Stalowej Woli, podziwiam tych, od których to zależy. Bardzo ładnie się rozwija Stalowa Wola. I dumny jestem z tego wszystkiego. Modlę się codziennie zresztą za Stalową Wolę.
Modli się często tu, w prywatnej przestrzeni domu parafialnego. Tutaj, na zasłużonej emeryturze, zanurza się też w książkach, cieszy zgromadzonymi w ciągu lat pamiątkami, jak choćby ulubionym obrazkiem z wizerunkiem Matki Boskiej. Tutaj przychodzi czas na refleksję i wspomnienia długiego, prawie 90-letniego życia.
W dawnych czasach, kiedy jak dzieckiem byłem, to wszyscy szanowaliśmy starszych ludzi, uczciwych, nauczycieli, przełożonych. To według zasady religii. Przełożony święta osoba trzeba być podporządkowanym, słuchać w tym, co dobre oczywiście, a tam złego tam nie widziałem. I wielkim autorytetem to kapłani. Ministrantem byłem, służyłem do mszy świętej, a jak roraty były, no to około niecałe 3 kilometry miałem do kościoła. <clears throat> No to się leciało. Jeśli chodzi o lato, no to nieraz i boso się szło do kościoła, później się te buty <laughs> obuwało, no i w kościele już się było w butach. No więc sobie myślę, no Panie Boże, jeśli taka wola będzie Twoja, dobrze by było, jeśli Pana Boga będzie taka łaska, to się sam modliłem, że jeśli Bóg tak zadecyduje, no to bardzo chętnie byłbym kapłanem.
Ksiądz Jan Kozioł jest jak ojciec i nauczyciel. Zawsze w wielkim skupieniu przygotowuje się do sprawowanej przez siebie liturgii. Każdy szczegół jest ważny. Sama msza sprawowana wcześniej w kaplicy świętej Anny, a teraz w Kościele Miłosierdzia Bożego to duchowa uczta dla niego i wiernych, także dzieci i młodzieży, które szczególnie uwielbiają księdza Jana. Prawdziwe Królestwo Boże księdza Jana to Kościół świętego Floriana.
Na sercu bardzo lubiany, kochany jest Kościół Świętego Floriana.
A do Stalowej Woli przyszedłem w 1973 roku, no to niecałe 50 lat temu. Wszystko, co najszlachetniejsze, najpiękniejsze w moim życiu, to w kościele, we Floriana.
W kościele świętego Floriana odprawił niezliczoną ilość mszy. Jego kazania przeszły do historii, bo posiada rzadką umiejętność skupiania na sobie uwagi wiernych. To miejsce kojarzące się z pięknymi wspomnieniami. Nic dziwnego, że nasz bohater najchętniej tutaj właśnie zanurza się w modlitewnej zadumie. Czasami wpada na herbatkę do parafialnej jadalni, ale jeśli jest z gościem, zawsze sadza go na honorowym miejscu. Człowiek obdarzony wielką kulturą, potrafiący słuchać, cierpliwy i życzliwy jednocześnie. Dlatego warto posłuchać z jego ust, jakim człowiekiem trzeba być.
Przede wszystkim być sprawiedliwym, uczciwym, i kochać drugiego człowieka, a jeśli nawet błędy ma, to się za niego modlić, nie przeklinać, nie złorzeczyć, modlić się o opamiętanie i nawrócenie.
Ksiądz Kozioł to wielki kibic piłki nożnej. Sport to jego wielka pasja.
Bardzo kocham sport, kibicuję i to jak. Kiedyś udało się mi to, przypadek, ale z trenerem Górskim właśnie ja siedziałem obok, zaraz koło niego rozmawialiśmy, kiedy w Stalowej Woli były, nie mylę się, Mistrzostwa Świata w piłce nożnej drużyn polonijnych.
Jako kibic ksiądz Jan wierzy, że Stal Stalowa Wola dotrze nawet do ekstraklasy.
Mi się zdaje, że jak najszybciej wrócą do drugiej, a ja tak cichutko myślę, że do pierwszej i do ekstraklasy, a co?
Stalowa Wola jest wdzięczna, że ma takiego kapłana, a on kocha miasto, kocha ludzi, kocha życie swojej parafii, diecezji i kościoła.
Niech żyje Stalowa Wola, obyśmy się doczekali lepszych czasów. Szczęść Boże!